Jesteśmy na Kazimierzu, krakowskim Kazimierzu, żydowska dzielnica. Jeżeli jest koniec czerwca, początek lipca, nie sposób tu nie trafić na różnego rodzaju wydarzenia, które dzieją się w ramach Festiwalu Kultury Żydowskiej. 30. jubileuszowa edycja najeżona jest różnego rodzaju wydarzeniami. I to są oczywiście spotkania autorskie, spotkania wokoło różnego rodzaju zagadnień kultury. Ja prowadzę tam poranne pasmo, poranną prasówkę, gdzie przedstawiam tylko właściwie dobre wiadomości i ciekawe dyskusje na różne popkulturowe tematy. Natomiast festiwal trwa do późnych godzin wieczornych. Można się tu bawić na różnego rodzaju koncertach, między innymi Janka Młynarskiego, który przypomni wołyńskie piosenki, czy na przykład na koncercie kantorek, czyli kobiet kantorów śpiewających tradycyjne pieśni żydowskie. I jeśli przejdziecie się w tym czasie po Kazimierzu, po prostu nie możecie nie trafić na które z tych wydarzeń, a ich listę znajdziecie zarówno w Kraków Culture, jak i na ulotkach, które rozesłane są w całe miasto.